To są warsztaty świąteczne, bożonarodzeniowe przed jarmarkiem. Można sobie tutaj zrobić stroik do domu na świąteczny stół ze świerku, z różnych ozdób. Można zrobić sobie torebkę na prezenty. Można ozdobić bombkę według własnych pomysłów. Różne ozdoby z papieru tam można sobie też wykonać i kartkę świąteczną, którą można wysłać do najbliższych, do znajomych. No tak według własnych pomysłów można się zrealizować tutaj.
Warsztaty bardzo mi się podobają. Można tutaj bardzo ciekawie spędzić czas, nauczyć się wielu fajnych technik przybierania świątecznego stołu i nie tylko. Zrobiłam dwie bombki. Jak na razie jestem bardzo zadowolona i teraz mam zamiar iść zrobić stroik. Dziękuję bardzo.
I'm here on my sofa and I'm waiting for Christmas Day. From last year I'm waiting for Christmas. It's not too late to feel Christmas inside. Children in front of the fireplace I'm waiting for Santa Claus. And it's very
Bardzo ciekawe zajęcia, wiele atrakcji do zrobienia. Zdolności manualne trzeba posiadać troszeczkę. Panie tutaj wszystko tłumaczą dokładnie, jak robić różne rzeczy. Obecnie robimy karteczki. To jest karteczka mojej Aluni. Pięknie zrobiła i wyślę swojej cioci. Tam robi się bombki, bardzo ciekawa też atrakcja do zrobienia. Można powiesić później na choineczce.
Oh, you know I love it, Christmas time. Oh, you know I need it, Christmas time. Oh, you know I'm waiting for Christmas time. I'm here on my sofa.
Na moim stanowisku są wykonane ozdoby metodą quillingu. Jest to dosyć tania technika, ponieważ można wykorzystać papier ksero, jak widać wykałaczki, dobry klej Magic i powstają takie wytwory, jak widać tutaj obok na gałązkach. Proszę bardzo. I zapraszam na warsztaty do świata.
Fun to see them play together.
Christmas time, oh, you know I love it. Christmas time, oh, you know I need it. Christmas time, oh, you know I'm waiting for Christmas time. Christmas time, oh, you know I love it. Christmas time, oh, you know I need it. Christmas time, oh, you know I'm waiting for Christmas time.